No i widzowie, jest problem. Jak nagrywałem ten odcinek, to y, nie wiem, jak to się stało, ale nie nagrał mi się dźwięk. Dlatego y, to teraz nagrywam, jak to montuję. Nie wiem, czy to będzie bardzo dobrze odwzorowane, ale no. W dzisiejszym odcinku mam zamiar y, podbić trochę Włoch i te państwa małe. Dlatego nie wiem, co teraz mam mówić, to tak trochę głupio brzmi, y, ale no, do roboty. Plan na wojnę był następujący. Potężne wojska z Aleksandrii oraz z Krety chyba i tamtych wysp yy, ogólnie greckich wbijają się w Republikę Wenecką, no, które zajmują część Włoch, potężną część Włoch i Szwajcarię. Wbijają się tam od dołu i po prostu ich bardzo mocno atakują. Tutaj północ miała tak by jakby pilnować tej granicy, bo tu był bardzo dobry punkt strategiczny. Oni nie atakowali mnie jakimiś takimi mocnymi wojskami, tylko takimi no bardzo małymi, co dla mojej armii, która też na północy była dosyć spora, no po prostu te oddziały nie stanowiły żadnego zagrożenia. No, to zobaczycie, jak tu się wszystko to potoczy. No miałem tutaj trochę problemów, bo mi się wbili tak trochę, jak już ich ominąłem na tej wyspie, obok tego buta, nie wiem, nie pamiętam, jak ona się nazywa. Yy, ominąłem ich, to tam wleciały takie oddziały i później się z nimi tam cackałem na tej wyspie. I były takie no po prostu zamieszki. Po zakończeniu wojny totalnym zwycięstwem, oczywiście, że moim, bo oni nie mieli ze mną totalnych szans, yy, przyszedł czas na podział terenów. Yy, na początku myślałem, że nie będę w stanie zająć ich całych, yy, dlatego chciałem yy, zająć Szwajcarię, yy, te wszystkie trzy wyspy, które należały jakby do nich. Yy, południe też, żeby to tak fajnie trochę grało z tym terenem, co mam w Egipcie i ogólnie na Bliskim Wschodzie. Ale okazało się, że mogę wziąć wszystko, czyli jak mogę wziąć wszystko, to wziąłem wszystko. Jedynym wyjątkiem były te prowincje na Bałkanach, których nie chciałem, bo według mnie bardzo by psuły wizerunek mojego państwa, w sensie wizerunek, kształt, który i tak już jest taki no dosyć bardzo poszarpany i nie ma jakich, jakichś tam wielkich yy, no, ten tego sensu.
Dlatego postanowiłem, że w miejsce tam, gdzie jest Czarnogóra, zrobię Czarnogórę, a tutaj, yy, gdzie jest ta prowincja należąca chyba dzisiaj do Chorwacji, to ją zostawiłem dla Republiki Weneckiej. I tutaj było jeszcze bardzo blisko, żebym się zapomniał o samej Wenecji, bo ta prowincja jest dosyć mała i no łatwo ją przeoczyć. Tutaj coś miałem y, problemy, nie wiem, coś tam chyba źle kliknąłem czy coś, y, z anektowaniem Monako, bo chciałem im po prostu zabrać prowincję. Wiem, że to było możliwe, bo już wiele razy tak robiłem, a mi się nie chciało cackać z tymi mikropaństwami i ogólnie małymi państwami, bo tak chciałem zrobić z tymi wszystkimi, co tam po prostu były małe. I no, wypowiedziałem im wojnę, nie spodziewałem się, że są tacy mocarni i no, zajmą mi aż jedną prowincję. Na szczęście nie rozleźli mi się tam i miałem te zapasowe wojska bardzo blisko. I no, po prostu ich zająłem, bo to jest łatwe państwo, ale zawsze coś tam dają. Tutaj miałem taki, no, dosyć spory bunt Szwajcarów, który poniekąd y, ja sam jakby wywołała, wy, wywoływałem, y, no bo y, jak miałem jeszcze wojnę z Wenecją, y, to chciałem, żeby po prostu Szwajcarzy się zbuntowali po, no, na ich terenach, które wtedy były ich, ale no i wysyłałem pieniądze, bardzo dużo im wysłałem pieniędzy, zainwestowałem po prostu w nich, bo chciałem, żeby mi pomogli w wojnie, a taka, taki kraj jak Szwajcaria zawsze był neutralny i by totalnie nie przeszkadzał. No w sumie trochę by mi przeszkadzał, bo by mi blokował dostęp graniczny, ale dałoby się to jakoś ominąć na, naokoło. No i mi się tutaj po prostu zbuntowali. Bałem się, że na północy nie będę miał wystarczająco wojska, bo tam chyba jeszcze nie było zasymilowane tak do końca. I myślałem, że mi to przejmą, ale jakoś sobie tam, no jakoś, no poradziłem sobie z nimi raz, dwa i mogłem kontynuować jakby próbę z y, wysyłania ultimatum do tych mniejszych państw, które jak się okazało nie były takie, no, łagodne i posłuszne, tylko chciały mieć wojnę i już tego chyba nie będę pokazywał. No i miałem, toczyłem z nimi y, wojnę, aż w końcu nie stało się tak, no bym powiedział czyściej, ale nie wiem, czy to jest dobre określenie, bo takie państwa trochę, no, zanieczyszczają, zanieczyszczają, co to za określenie.
Do, do państwa. No chyba tak nie można powiedzieć. Oczywiście wielki dla nich szacunek, bo ja też chciałbym, żeby Polska istniała i żeby Polska była oczywiście najlepsza na świecie, żeby zajmowała cały kraj, żeby była jedynym krajem, żeby nie było wojen i bla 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 bla. No, to robiłem taką jakby czystkę państw. Kiedy już pozbyłem się tych mniejszych państw, zacząłem się zastanawiać, zastanawiać, jakim tak naprawdę wrogiem jest dla mnie Francja. No, na początku odcinka miałem z nią bardzo dobre relacje, coś y, około sześćdziesiąt na plus, ale teraz było o wiele mniej. I tak sobie popatrzyłem, że oni są naprawdę dosyć potężni i chyba będą moim następnym celem, który nie będzie tak łatwy, y, bo oni tam też mają wojnę z Rosją. Jeżeli zdążyłbym y, ich zaatakować, kiedy oni będą mieli jeszcze tą wojnę z Rosją, to pomogę Rosji, no niestety, ale zawsze są jakieś plusy i minusy, ale wtedy bym mógł pozbyć się swojego potężnego rywala, bo Francja jest chyba druga w rankingu, trzecia jest Szwecja, którzy są, mo którzy są moim sojusznikiem, sojusznikami są moimi, ale ich prędzej czy później też niestety będę musiał się pozbyć. No i tak sobie pomyślałem, że jakbym już ich tam zajął, to bym zajął te tereny tutaj, co im tak odstają, co są tak po prostu wbite we mnie tutaj tereny Słowenii, Austrii, Czech trochę, no. Takie tam bajery. I kraje też, no kraje, y, dużą część Beneluxu, no w sumie dużą, jakąś tam na pewno część Beneluxu chciałbym od nich wziąć. I tak sobie pomyślałem, że się będę przygotował, ale też chciałem znaleźć sobie jakiegoś fajnego sojusznika. Pomyślałem sobie Hiszpania. No oni mnie bardzo lubią, ale niestety przez sprzymierzeńców, jakimi są, no chyba tylko Szwecja, nie wiem czy brane pod uwagę są tylko y, kraje sojuszu, czy też wasale, bo jak wasale to to nie byłoby fajne. No, ale oni ze mną nie chcieli, to musiałem wykombinować coś innego. No i tym, co wykombinowałem, to była Portugalia. No, w sumie nie wykombinowałem, to był totalny przypadek, że akurat tak na nich sobie spojrzałem, że mieli ze mną relację na minusie. Chciałem mieć z nimi sojusz, ale pomyślałem, że może przyjmą moją y, propozycję Wasalizacji, bo miałem bardzo dużo wojska, których no szkoda było tak nie wykorzystać. No i tam zwasalizowałem ich, oni się zgodzili, o dziwo. Później poczekałem kilka y, tur, nie wiem, w sumie jedna tura, jaki to jest okres czasu, nigdy nie umiałem się z tym zorientować. Y, no i oni się zgodzili później na aneksję, co było dla mnie bardzo dziwne. Ale no, przez tą aneksję dostałem trochę terenów, które, no trochę, bardzo dużo terenów, które no teraz są moje. Ym, i pomogą mi na pewno wygrać, ale to też tworzy kolejny front, chociaż w sumie nie graniczę tak, y, no Hiszpania jest, która no graniczy z Francją, a Portugalia nie. No i takich zaanektowałem i dostałem sporą część terenów. No i dzisiaj to by było na tyle. Taki trochę krótszy odcinek, ale wiadomo z jakich przyczyn. Dziękuję bardzo za oglądanie, o ile ktokolwiek to ogląda i jak ktoś to ogląda, to do tego momentu ja bym chyba osobiście tego nie obejrzał. Dziękuję bardzo za oglądanie i do widzenia.